Libi. Ładna?
Też? Mam trzy?
Tak, ale podzielisz się jedną ze mną, dobra?
Nie.
O.
Mamy naklejki. Mówiłam, że będą też.
Standardowo.
Livia się nie dzieli.
Nie dzieli się jedzeniem tak jak tato.
Tu mamy bloki.
Ale porządziliście. Masakra.
Dobra, to jest taka gruba teczka, z taką grubą
Tak jakbyście do szkoły zaraz mieli iść.
To dla mnie? To dla mnie, rozumiem, to dla mnie.
Tak. Tak, różowe dla ciebie.
A to dla mnie taka wielka teczka?
Dwie paczki. Obiad mamy odgrzewany z wczoraj. Akurat tak się ułożyło, że Grzesiek gdzieś pojechał i nie będzie go. Więc jeszcze i dla niego by wystarczyło, bo jak ja zjem takiego jednego gołąbka, to jestem pełna. Dzieciaki podobnie. Taki piękny bukiet z ogrodu mi teraz Aldona przyniosła. Patrzcie, jakie cuda u nas rosną. A jak pachnie. Śliczne. No, no, no. Jakie ładne.
4, 5.
5. Proszę.
Dziękuję bardzo.
Prosto z pola.
To inna. I chociaż upały nie odpuszczają, to ja już widzę, nawet po swoim ogródku, że zbliża się jesień. Patrzcie już tak. W niektórych skrzyniach już całkiem pusto. Tam były ogórki, tu była pietruszka i fasolka. Tutaj dynie, które już są zerwane. Tutaj zostały jeszcze dwie cukinie. No i mam nadzieję, że urosną. Cebulki mam do zabrania do domu, już się wysuszyły. Pietruszka? Całkiem możliwe, że ona będzie zimować i będzie fajną dekoracją do jakichś tam sałatek zimą. Grzesiek był u naszych znajomych, u Michalskich, którzy mają zagrodę Michalscy, przepyszne wędliny. To jest takie jak domowe. A wiem, co mówię, bo przecież u nas od lat robi się swojskie szynki, kiełbaski, kaszanki. Coś pysznego. W Głogowie są i jeszcze gdzieś. Ogólnie są z Krzepielowa. Mają swój sklep taki koło domu, ale to pachnie. Szynka pierwsza klasa, ja już się do niej dobrałam, ale też takie fajne swojskie kabanosy. Co dzisiaj na obiad? Będzie fasolka szparagowa. Mam tutaj mięso z indyka, to jest takie odkrojone z nogi indyka, więc sobie to zaraz przyprawię i w sumie muszę uciekać z domu, ale później to dokończę. Wczoraj dostałam bardzo dużo pytań, żebym powiedziała coś, jak ja układam brwi. Słuchajcie, zacznę od tego, że chodzę raz na 5-6 tygodni na laminację brwi, dzięki temu włoski fajnie się układają. No ale jednak codziennie trzeba je sobie w domu też ułożyć. Więc używam do tego takich szczoteczek.
I używam dwóch wosków, różnie. Pokazuję Wam dwie firmy, bo uważam, że dwie są bardzo dobre. Nawet nie jestem chyba w stanie powiedzieć, który bardziej. Ten ma ładny zapach, ten jest bezzapachowy, ale jeden i drugi spełnia swoją rolę, więc jeżeli macie ochotę, to sobie róbcie screeny. No i właśnie tą szczoteczką niewielką ilość wosku nakładam i później wyczesuję tak, jak one powinny być. Wybraliśmy się na długi rodzinny spacer i kolejny bukiet się tutaj szykuje. Tak, Liwcia?
No, kolejny.
Kolejny, kolejny.
Kurwa.
Przepiękny.
Jesień już dawno, będzie już.
Masz. Masz ryba.